Drugiej strony, jak były zaczynane. I poproszę teraz pana Krzysztofa Żuka o wypowiedź.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, planowanie przestrzenne jest elementem polityki rozwoju miast. Oczywiście zarówno w zakresie kształtowania ładu przestrzennego, porządkowania procesów urbanizacyjnych, oczywiście kształtowaniu zasady zrównoważonego rozwoju miasta, kreowania warunków zabudowy. Ale to planowanie przestrzenne oparte musi być na pewnych zasadach, czy dotyczyć pewnych obszarów. Z jednej strony mówimy tutaj o zasadzie zrównoważonej struktury przestrzeni. Z drugiej strony mówimy o rewitalizacji obszarów zdegradowanych. Po trzecie, rewitalizacja obszarów zabudowy mieszkaniowej, a wreszcie ochrona dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego, no i wreszcie ostatnia rzecz, zrównoważony transport. W tych obszarach to planowanie przestrzenne trzeba rozpatrywać. Jeśli ograniczamy to tylko i wyłącznie do zmiany planów miejscowego zagospodarowania, nie widzimy miasta jako całości. To jest podstawowy problem. Jeśli spojrzymy na to pierwsze zagadnienie, kształtowanie zrównoważonej struktury przestrzeni, to warto odwoływać się do tej partycypacji społecznej i my to robimy, czy też ja to robię. Tutaj mamy na myśli zarówno współpracę z Towarzystwem Urbanistów Polskich. Podpisałem porozumienie co do organizacji dużego międzynarodowego kongresu urbanistów polskich, który na przykładzie Lublina będzie starał się budować pewne standardy kształtowania jakości zagospodarowania przestrzeni. W przyszłym roku będzie duża konferencja organizowana przez Forum Kultury Przestrzeni właśnie pod taką nazwą poświęcona temu, co w Lublinie jest najcenniejsze. Ale wydaje mi się, że ta partycypacja społeczna oczywiście nie tylko dotyczyć powinna organizacji pozarządowych, środowisk zainteresowanych kształtowaniem przestrzeni tej ogólnomiejskiej, ale również to, co jest w dzielnicach i tego typu projekty też realizujemy. W tym pierwszym przypadku warto jeszcze zwrócić uwagę, iż toczą się dwa konkursy, a właściwie jeden już jest mocno zaawansowany, mówimy o Placu Lubelskim, a drugi po podpisaniu porozumieniu z SARP-em lubelskim dotyczy będzie zagospodarowania Podzabrza i w październiku konkurs będzie ogłoszony. Czyli dwa, można powiedzieć, takie newralgiczne miejsca w lubelskiej przestrzeni są objęte tą partycypacją społeczną po konsultacjach społecznych i przy współpracy ze środowiskami. Ale ważne jest to, co jest również w dzielnicach. Znaczy, my traktujemy planowanie przestrzenne jako pewien kompleksowy proces, ale realizowany przy oparciu na zasadzie partycypacji społecznej. I tutaj to, co pokazujemy, to jest jeden z takich projektów.
Rewitalizacja Ogrodu Saskiego, ale rewitalizacja kolejnych obszarów. Mówimy o dzielnicy Wronowice, mówimy o rewitalizacji Głuska. Miasteczko Głusk, Jacek Warda jest tu obecny, który jest autorem tego pomysłu. Mieliśmy okazję o tym wielokrotnie dyskutować. To, co jest warte podkreślenia, że to są często inicjatywy oddolne. Znaczy, chcemy widzieć to otoczenie mieszkańców, czyli to, co jest w dzielnicach, w wymiarze przyjaznego środowiska, ale kreowanego przez nich. Kapitalnym projektem jest to, co Wronowice robią. Ten pomysł skwerków, czy powiązany z kształtowaniem zieleni dzielnicy, to jest pomysł Rady Dzielnicy, pomysł społeczności dzielnicy. Ale oczywiście te projekty w takim wymiarze przestrzeni ogólnomiejskiej muszą przewidywać pewną estetykę zabudowy miasta. Mówimy o Alei Witosa, mówimy o ulicy Chopina czy o innych ulicach i konkretne projekty są już przygotowane. Warto zwrócić uwagę, że mamy dzisiaj partnerów, bo jest architektura na Politechnice, jest Katedra Kultury Przestrzeni na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim, jest dobre środowisko w sensie kadry i dobrych studentów, dyplomantów na Uniwersytecie Przyrodniczym. Mówimy o kierunku kształtowaniu krajobrazu przestrzeni i to są nasi partnerzy już dzisiaj, a będą w większym stopniu i chcemy wspólnie z uczelniami takie projekty realizować. Jeśli chodzi o dwa ciała, które są pomocne prezydentowi, one są już dzisiaj obecne. Mówimy o Komisji Architektoniczno-Urbanistycznej, która jest ciałem doradczym dla prezydenta, ale ciałem, które pomaga rozwiązać konflikty w przestrzeni, bo one są. Przykład Rudnika, czy przykład w tej chwili pojawiającej się dyskusji na osiedlu Naukowskim. I komisja, która ma zidentyfikować, zaintencjonować współczesne zabytki, bo ta ochrona dziedzictwa jest też elementem planowania przestrzennego czy tego kształtowania właściwego ładu przestrzennego. To tytułem wprowadzenia.